Cześć, dotarła do mnie kolejna paczka z DC Bohaterowie i Złoczyńcy i będziemy sobie zaraz tutaj rozpieczętowywać. Paczka została nadana, już Wam pokazuję, 4, 5, 23. Także no, to tak średnio musiałem czekać, ale okej, mamy ją. Także zacznijmy sobie rozpieczętowywanie. Ok, mamy paczkę. Zaraz sobie zobaczymy, co tu się kryje. Tak jest. Najpierw mamy Wydział Gotham, wrażliwe cele. Oczywiście, jak wiecie, zapewne, że to będzie jakiś wyrywek z większej historii o Gotham Central. Ja nie czytałem tych komiksów w ogóle, także cieszę się, że chociaż sobie przeczytam jakiś wyrywek. Czekajcie, troszeczkę poprawię kamerę. Ok, szczerze mówiąc, za wiele nie wiem o tych komiksach, także fajnie będzie się dowiedzieć. Oczywiście wiem, że tam seria się ukazała, ale z tego, co się orientuję, wiem, że jest na ten moment chyba ciężko dostępna. Wydział Gotham, wrażliwe cele. I te komiksy ukazały się w 2003, 2004. No ale widzę sporo stron, 259. Tam trochę więcej chyba nawet będzie. Zaraz zobaczymy jeszcze, jakie tutaj są zeszyty. 1, 2, 6, 10, 12, 15. No tak, to było do przewidzenia, że to będą jakieś wyrywki. No ale okej. Takie są uroki kolekcji. Niestety trzeba o tym pamiętać. Kreska, tak jak widzicie, tak się prezentuje. Te historie podobno są tylko o policji w Gotham, tak jak sama nazwa nam wskazuje. Tutaj raczej Batmana zbytnio nie uświadczymy, z tego co się orientuję. Oczywiście bardzo intensywny zapach tuszu. Powiem Wam, że jestem ciekaw tej historii, bo to jest trochę inne spojrzenie z perspektywy właśnie policjantów na miasto Gotham, a nie z Batmanem, a nie tylko z perspektywy Batmana. O, akurat tutaj otworzyłem rzecz na chwilkę. I to na pewno pod tym względem wydaje mi się, że będzie ciekawa lektura. Oczywiście bardzo intensywny zapach tuszu, jak ja to zawsze mówię. No i tutaj będzie zapowiedzi. A to może w kolejnym tomie sobie zobaczymy, w tym Legion Samobójców. Legion Samobójców, Kopniak w zęby. No powiem Wam, że ten tytuł jest naprawdę bardzo oryginalny, można powiedzieć. No i już zdecydowanie da się wyczuć oczywiście w ręku, że ten komiks jest zdecydowanie szczuplejszy od Wrażliwe cele, czyli to spójrzcie. No i to jest tom z oznaczeniem 49, czyli tak przy okazji, ja już zaraz Wam powiem, tom zawiera zeszyty od 1 do 8. No i tak przy okazji już za chwilkę będziemy mieli połowę kolekcji. No ciekaw jestem, co będziemy mieli po tej 50 oczywiście, bo tu jeszcze będziemy mieli zapowiedziany 50 i 51, tak, to w 52 co będzie. Ale okej, dojdziemy sobie do tego. Zeszyty marzec, listopad 2011, 2012, 2012, czyli też troszeczkę starsze historie. A jeszcze zobaczę, kto tu rysuje. Federico Dal Cocino, Ransom Grety Scott. Okej, dobra. Legion Samobójców też lubię, także myślę, że będzie fajna zabawa z tym komiksem, fajna rozrywka. No, już tu widzę, że rysunki mi odpowiadają, całkiem ładnie wyglądają. Także fajnie. Lecimy sobie troszkę więcej tych stron. Okej, dobra. No dobrze, to mnie też najbardziej interesuje, co będziemy potem mieli, czyli tak. Stowarzyszenie Sprawiedliwości, ok, czyli kolejna liga jaka Sprawiedliwości, następna epoka. No i Korpus Zielonych Latarni. No ja akurat nie jestem zwolennikiem bardzo Korpusem Zielonych Latarni, ale już nieraz się przekonałem, że w tej kolekcji komiksy, które wydają się być mogą, że takie sobie lub słabsze, są naprawdę bardzo dobre i jestem ciekaw też tych Zielonych Latarni, bo szczerze mówiąc, no nie mamy w ogóle w tej kolekcji, także to jest zawsze jakaś inna historia, inne zeszyty do przeczytania, coś innego. Chętnie zapoznam się z tą lekturą. A Wy dostaliście już swoje komiksy, już je macie. Także dzięki za obejrzenie tego materiału, no i widzimy się przy prezentacjach, przy mojej opinii na temat właśnie tych komiksów, bo z pewnością je będzie o tym materiał. Także dzięki za obejrzenie, cześć!